Cześć, witajcie serdecznie w nowym filmie na kanale Lakierowniczka. Dzisiaj będę mówić o żelach. I ten film powstaje po to, żeby trochę Was zaciekawić, a mnie zmotywować do powrotu tematu stylizacji produktami właśnie żelowymi. Bo kiedyś już miałam takie pojedyncze przygody, byłam nawet na jednym szkoleniu związanym właśnie z żelami i tak cały czas ten temat przychodził, odchodził, pojawiały się akrylożele i żele szły na bok, pojawiały się tytany, ciągle te metody się przeplatają i tak naprawdę nie było czasu usiąść i zerknąć chociażby w to, co mam, żeby się przyjrzeć tym produktom, ocenić, jakie to produkty i czy da się nimi pracować, jakimi produktami pracuje mi się najlepiej i po prostu te wszystkie parametry określić, no i zacząć z tymi żelami faktycznie pracować. Dlatego dzisiaj wyjęłam wszystko, co mam. Jest to dosłownie osiem słoiczków żeli. Mamy tutaj trzy różne firmy, mamy tutaj sześć różnych typów konsystencji żeli i ja chciałabym Wam je wszystkie dzisiaj pokazać, trochę omówić. Stworzyłam też dla Was taką grafikę, którą możecie sobie w dowolnym momencie zescreenować i mieć te najważniejsze parametry żeli, które będę dzisiaj omawiać cały czas. Poza tym mam nadzieję, że ten filmik pomoże i Wam, i mi określić, jakie produkty chcemy, jakimi chcemy pracować, bo nie łudźmy się, każdy z nas odnajdzie się w innych produktach, dla każdego z nas sprawdzi się coś innego. Dlaczego chcę wracać do produktów żeli? Nie ukrywając, ostatnie miesiące są bardzo mocno dla mnie szkoleniowe. Staram się jak najwięcej dowiadywać, czytać, jak najwięcej uczestniczyć w jakichś szkoleniach i ta wiedza o produktach, świadomość tych produktów jest coraz większa. Co za tym idzie, chcę jak najlepiej dobierać produkty do odpowiedniej płytki paznokcia, więc tych produktów trzeba mieć coraz więcej i trzeba je jak najlepiej znać. Więc nie chciałabym, żeby te żele zostały takim nieznanym obszarem, właśnie chciałabym go zgłębić i świadomie bardziej, jeszcze bardziej podchodzić do doboru produktów odpowiednich do płytki paznokcia. Dlatego skupimy się dzisiaj na żelach. Co Wam powiem? Dzisiaj chciałabym Wam je pokazać. Oprócz parametrów takich stricte technicznych, jak gramatura, pojemność tych właśnie żeli, ich cena, kolor. Chciałabym poruszyć bardzo użytkowe parametry, czyli konsystencja, jak gęste są te żele i przede wszystkim jak się poziomują, jak szybko się poziomują, bo to jest ogromna różnica. Bardzo często właśnie na tej bazie można swoje ulubione żele znaleźć, bo jak się poziomuje za szybko, to pamiętajcie o tym, że szybko będzie też spływać i uciekać na boki, na skórki.
Jak się nie poziomuje w ogóle, to pamiętajcie o tym, że musicie ułożyć idealnie równą taflę, bo ten produkt sam się nie ułoży. Więc to ma swoje wady, to ma swoje zalety. Znowu jak się nie poziomuje, to świetne do frencha konstrukcyjnego. Tych parametrów jest całe mnóstwo. Ja pokażę Wam na tych ośmiu sztukach, które tutaj mam. Nie dokupowałam nic więcej, chociaż mam kilka żeli na liście, które mi polecałyście, ale stwierdziłam, że najpierw muszę wiedzieć, co mam już u siebie, później muszę wiedzieć, jakie cechy żeli lubię i dopiero później będę kupować kolejne nowe i testować dalej. Więc teraz zapraszam Was do przyjrzenia się tym wszystkim gagatkom z bliska. Od razu jeszcze uprzedzę, nie ściągam na stałe tych zabezpieczeń, które są w żelu, ponieważ żele lubią, jak to ja mówię, uciekać ze słoiczków. Więc pamiętajcie o tym, że zrywając i wyrzucając tą folię ochronną, to wygląda ładniej przy pierwszym użyciu, ale później, no niestety już te żele różnie reagują. Ja wolę sobie ładnie zamykać tą folią ochronną te żele i faktycznie przez to łatwiej jest utrzymać porządek i one trzymają się w ryzach, nie wychodzą poza te granice. Więc teraz przejdziemy do tych wszystkich żeli i linki do tych, które widzicie dzisiaj, znajdziecie na dole w opisie i kod rabatowy, bo mam do dwóch firm kod rabatowy, też będzie na dole pod tymi linkami. No dobra, to zaczynamy. Widzicie teraz wszystkie słoiczki żeli, które dzisiaj będziemy omawiać i słuchajcie, co tutaj są za żele. Mamy tutaj mały żel marki Madam Glam, w takim małym słoiczku. Mamy żel marki Yenn Pro Cover Gel. Mamy żel Victoria vynn oraz mamy pięć żeli ze Słowianki, ale śmiało można powiedzieć, że mamy tutaj żele kolekcji Easy Peasy i to są trzy żele. One mają tą samą formułę, ale dwa pozostałe to jest kolor Creamy Bloom z kolekcji Creamy Butter oraz i zupełnie inny żel od wszystkich, które tu widzicie, czyli tak, to jest żel Creamy Butter, taki masełkowy. Za chwilę zobaczycie, dlaczego o tym mówię. Więc tak naprawdę możemy rozważać tutaj cztery firmy, ale raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć zupełnie innych żeli. A tutaj będziecie mogły zobaczyć sobie porównanie kolorów. Więc w tym momencie ściągam wszystkie zatyczki ze słoiczków, żebyście mogły w pełnej okazałości zobaczyć żele i ich kolory. Widzicie w tej chwili wszystkie te żele i zaczniemy sobie może od tych słowiankowych, bo powiedziałam Wam trochę, że one się między sobą różnią seriami, że mamy tu jakby trzy zupełnie różne konsystencje produktów, dlatego że mamy tutaj cztery żele i to jest kolekcja Silky Butter Gel. Wszystkie te żele są z tej kolekcji, z tej serii dokładniej i tylko te cztery w niej są, ale tak naprawdę te trzy są zupełnie inne niż ten żel, co za chwilę zobaczycie. I tu jest jeden żel Easy Magnolia, to jest seria Easy Peasy Gel. Co różni tę serię, czyli serię Silky Butter Gel i serię Easy Peasy Gel? Easy Peasy Gel są rzadsze, szybciej się poziomują, mają taką rzadszą konsystencję, mocniejsze krycie i są żelami, które myślę, że będą łatwiejsze dla osób początkujących. Natomiast tutaj mamy Silky Butter Gel kolekcję, która jest gęstsza, wolniej się poziomuje, dzięki czemu nie zalewa skórek, produkt dłużej utrzymuje się w ryzach w swoim miejscu. I w tej kolekcji mamy trzy o takiej samej, podobnej y, konsystencji i jeden o zupełnie, zupełnie innej. Natomiast te żele, jeżeli chodzi o Victoria Vynn, oni nie mają tak jakby serii rodzaju żeli, mają po prostu czternaście kolorów dostępnych w tej samej formule. Marka Yenn Pro ma dostępny jeden żel i to jest właśnie ten cover, ale jego kolor podoba mi się, jak tak patrzycie na wszystkie, podoba mi się najbardziej, jest najbardziej nudziakowy, bardzo ładny. No i tu jest taki żel z Madam Glam, który za to jest żelem najrzadszym z tych wszystkich. Ale jedziemy po kolei. Zacznę od tych trzech żeli, które są tak jakby tej samej konsystencji. I jest to, jak wspominałam, kolekcja Silky Butter Gel ze Słowianki. Dostępne w trzech różnych pojemnościach i mamy trzy kolory, które mają takie same cechy. Możecie teraz sobie zobaczyć, jak ten żel wygląda, jak się ciągnie, jakie ma właściwości i przede wszystkim kolor. Możecie też sobie zwrócić uwagę na to, jak odkładam trochę tego żelu, jak, ile czasu zajmuje mu wypoziomowanie się w słoiczku. Jak widzicie, ten żel nie poziomuje się zbyt szybko. Co to oznacza dla Was? Po pierwsze, macie dużo pracy, czasu na pracę, bo żel nie będzie Wam szybko spływał na skórki, możecie go sobie układać, ale musicie też go ułożyć ładniej, bo on nie stworzy sam Wam tej tafli, to Wy musicie pracować dokładniej tym żelem, żeby faktycznie ta tafla ładniej się ułożyła. Jeżeli chodzi o kolor, to jest dokładniej Creamy Bloom i on ma odcień chłodnego różu, ma taki ton lekko wpadający w fiolet, ale na paznokciu jest bardziej różowy, powiedziałabym, że to jest taki chłodny odcień różowego koloru. W tej samej serii jest kolor kolejny, czyli Creamy Apricot, kolor wpadający znowu w odcień brzoskwini. I jak widzicie, to jest ta sama konsystencja, też jest to żel, którym musicie wypracować i on się poziomuje. To nie jest tak, że on się w ogóle nie poziomuje, ale poziomuje się znacznie wolniej. Czyli macie więcej czasu na pracę, tak jak przy tamtym żelu, ale musicie stworzyć ładniejszą sami tak jakby linię. Ta tafla musi być stworzona, wypracowana również przez Was. To jest taka współpraca. Jeżeli chodzi o to, możecie sobie zobaczyć, jak ciągnie się ten żel. On się ciągnie, ale nie aż tak bardzo. Można go też nabrać. Na spokojnie możecie sobie z nim poradzić. Kolor jest taki delikatnie brzoskwiniowy, bardzo świeży. On ma taki lekko morelowy odcień, co wygląda na takie bardzo świeże, zdrowe pazurki.
I w tej samej serii mamy jeszcze kolor Creamy Vanilla i on ma już odcień takiego jaśniutkiego, rozbielonego, budyniowego odcieniu, który łączy w sobie kolor beżowy i kolor taki różowy, taki pudrowy róż. I to jest żel w tej samej formule. Czyli mamy kulkę, która się utrzymuje, ona Wam nie spływa. Możecie sobie tym produktem pracować, ale musicie pamiętać o tym, że trzeba umieć nim pracować, bo to Wy musicie tą strukturę w części stworzyć. Natomiast on daje Wam dużo możliwości, bo możecie pracować wolniej, możecie pracować na większej ilości paznokci naraz, więc daje duże możliwości i to nie jest tak, że on się w ogóle nie poziomuje, on się poziomuje, tylko po prostu znacznie wolniej. I w tej kolekcji Silky Butter Gel jest jeszcze jeden żel. On nazywa się Creamy Butter i to jest żel, który w ogóle jest dla mnie żel zagadka, bo ja takiej konsystencji, takiej struktury żelu wcześniej nie widziałam. Kolor jest przepiękny, nude wpadający lekko w róż, bardzo mi się kolor podoba, ale to jest żel, którym możecie po prostu wachlować i nic się z nim nie dzieje. Zobaczcie, jak wygląda ten produkt. Go nakładamy jak masełko, jak kremik. On się w ogóle praktycznie nie poziomuje. To poziomowanie jest na po prostu granicy zera. Tak jak ja te produkty włożę, tak one zostają do następnego tworzenia słoiczka. Jest to produkt o tak nietypowej strukturze. Jak się nim pracuje? Powiem Wam, że na początku myślałam, ło, super, no świetna sprawa, mogę pracować tak długo jak chcę, produkt mi nigdzie nie spływa, ale są też minusy tego żelu. No słuchajcie, tak jak położycie produkt pędzelkiem na paznokciu, tak on zostaje. On się w ogóle praktycznie nie poziomuje, więc dla osób początkujących będzie to ciężka praca tym żelem, bo utworzenie gładkiej tafli bez piłowania jest bardzo trudne. Ja jestem zachwycona formułą tego żelu, ale nie umiem nim pracować jeszcze, muszę poćwiczyć. Natomiast do czego on się sprawdzi genialnie? French konstrukcyjny. Jak ułożycie sobie kształt jajeczka na paznokciu, to on Wam po prostu tak zostanie i będzie się tak trzymał. To jest naprawdę rewelacyjne i na pewno do tego będę go najczęściej używać. Więc jak widzicie, ten żel jest w tej kolekcji. One są razem, ale on jest zupełnie inny. Naprawdę jest zupełnie inny, do innych celów używany i inna jest nim praca. Słowianka ma jeszcze kolekcję Easy Peasy Żel. Oprócz tego ma jeszcze mnóstwo żeli, bo Słowianka ma naprawdę full żeli, ale no nie omówię dla Was wszystkich, omówię dla Was tą piątkę. To jest żel Easy Magnolia. I jak sobie zobaczycie, kolorek jest cieplejszym odcieniem różu niż te poprzednie. Natomiast zobaczcie sobie konsystencję.
Ona ciągnie się dużo bardziej, dużo bardziej się ciągnie. Drugi aspekt, jeżeli go sobie odłożycie, to on dosyć szybko się poziomuje. Za chwilę zobaczycie, że to, co w słoiczku miałyśmy, ono już się stapia po prostu z tłem. Więc możecie sobie zobaczyć, że żel, żel jest rzadszy, ciągnie się dużo bardziej, ale on się będzie bardzo szybko poziomował ładnie na paznokciu, przy czym on nie będzie Wam spływał na skórki. To też nie jest tak, że ten, który się szybko poziomuje, od razu zaleje Wam skórki. Musicie tu pracować trochę szybciej niż przy tych, ale dzięki temu on się Wam ładnie ułoży. Będzie taka piękna tafla koloru. I jeżeli jesteście osobami początkującymi, ja polecam Wam bardziej taki żel, bo mi się samej, a jestem osobą początkującą, tym pracuje lepiej, bo wychodzi mi piękna tafla praktycznie bez piłowania, a przy tych mam czas, żeby dłużej pracować, no ale muszę dłużej pracować, a chodzi o to, żeby tą pracę sobie przyspieszać. Teraz przejdziemy do tych trzech gagatków z tyłu. I może zacznę Wam od żelu, te Wam ułożę ładnie, żebyście mogły sobie porównywać przez cały czas kolory między tymi żelami wszystkimi. Zacznę od żelu Victoria vynn, bo to jest żel, który ja mam, no już widzicie, na wykończeniu praktycznie, ale to jest żel, który ja lubię. I to jest żel, którym konsystencją jest bardziej zbliżony do tego ostatniego z Słowianki. Czyli to jest żel, który się szybciej samopoziomuje. Bardziej się ciągnie, jest rzadszy, ale szybciej się samopoziomuje. Powiedziałabym nawet, że jeszcze szybciej niż ten. Trzeba pracować nim w miarę szybko, żeby tych skórek nie pozalewać, ale to też nie jest tak, że on jest jak hybryda, że od razu będzie nam się rozpływał. Widzicie teraz w słoiczku, jak szybko on wtapia się w tło. Powiedziałabym, że tak jak te wtapiają się w trzydzieści sekund, ten się nie wtapia, ten wtapia się w takie piętnaście, a ten w takie dziesięć, czyli jest troszkę bardziej rzadki od tego. I co charakteryzuje markę Victoria vynn? To jest kolor numer pięć, Peach Cover, taki lekko brzoskwiniowy, ale bardziej nudziakowy, e, bardziej taki ciepły może niż ten z Słowianki. Ale marka Victoria vynn ma żeli czternaście chyba i one różnią się praktycznie kolorem. Czyli jeżeli spodoba Wam się ta formuła Victoria vynn, to śmiało możecie kupić inne kolory, bo formuła jest podobna. Krycie wydaje mi się, że ma hmm, porównywalne bardziej do tej serii, bo ta ma troszkę lepsze krycie. Więc to są żele, które dla osób początkujących również są w miarę fajne, tylko trzeba nimi pracować dosyć szybko. Kolejny żel to marka Yenn Pro. Żel nazywa się Cover Gel, oni mają dostępny tylko jeden kolor i bardzo ładny kolor, bardzo trafiony moim zdaniem. Tak jak e, kolor jest idealną mieszanką takiego jakby beżowego z lekkim różowym odcieniem.
Jeżeli chodzi o konsystencję, możecie sobie zobaczyć, że żel się dosyć mocno ciągnie. Konsystencja jest średnio gęsta, powiedziałabym. I jak widzicie, on się poziomuje w takie około piętnaście sekund, czyli jest bardzo, najbardziej zbliżony tak jakby konsystencją do tego żelu ze Słowianki, z tej serii Easy Magnolia, co oznacza, że jest to żel, którym możemy ładnie stworzyć taflę koloru, bo on nam się sam ładnie wypoziomuje. Pracujemy takim no średnim tempem. Raczej się trzeba bardziej śpieszyć niż nie śpieszyć, że tak powiem, ale tafla koloru wychodzi przepiękna. No i ostatni maluszek to jest żel budujący marki Madam Glam. On ma odcień takiego chłodnego, ale bardzo rozbielonego, jaśniutkiego różu. I to jest żel, który jest z nich wszystkich najrzadszy. On się poziomuje w dosłownie w dziesięć sekund, więc dosyć szybko. Jeżeli chodzi o pracę takim żelem, myślę, że trzeba pracować szybko, żeby nam ten żel nie spłynął, ale jeżeli macie opanowaną pracę żelem i umiecie robić to szybko, to ten żel bardzo szybko się Wam ładnie stworzy tafla i po prostu będzie przepiękny, gładki paznokieć bez piłowania. Więc to jest też duża zaleta, jeżeli ktoś już z żelem jest taki no dosyć obyty, to on pozwoli Wam bardzo szybko pracować. Myślę, że teraz czas na podsumowanie tych wszystkich żeli, które dzisiaj Wam pokazywałam. Po kolei, tak jak omawiałyśmy. Na początek kolekcja Creamy Butter Gel ze Słowianki, w skład której wchodzą cztery żele i wszystkie je tutaj widzicie. Trzy pierwsze, czyli Creamy Bloom, Creamy Vanilla i Creamy Apricot, mają konsystencję raczej gęstą. Są to produkty, które wolno się poziomują. Dzięki temu możecie pracować nimi wolniej, możecie więcej dopieszczać, możecie tworzyć konstrukcyjne formy, ale musicie też współpracować z tymi żelami, ponieważ one się tak mocno nie poziomują, więc Wy też musicie pracować nad tym, żeby stworzyła się bardzo ładna tafla koloru. Wymaga to po prostu więcej czasu, więcej czasu na wypoziomowanie produktu, ale jeżeli ktoś umie pracować z żelami takimi, no to naprawdę tu można stworzyć świetną konstrukcję. W tej kolekcji znajduje się też kolor Creamy Butter. To jest w ogóle nietypowy żel konsystencji masła, bardzo, bardzo gęsty, w ogóle się nie ciągnie i prawie w ogóle się nie poziomuje. Idealny do tworzenia chociażby frencha konstrukcyjnego, przepiękny kolor, nietypowa zupełnie forma, ale on się nie poziomuje, więc to Wy musicie stworzyć mu piękną taflę koloru. Jednak jeżeli jesteście osobami, które umią nim pracować, to jest coś świetnego i ja zamierzam się nauczyć, bo bardzo mnie, no intryguje mi ten produkt, ale nie umiem na razie nim pracować, muszę przyznać.
Dalej mamy serię Easy Peasy Gel, w skład której wchodzą cztery kolory. Ja mam akurat jeden, jest to kolor Easy Magnolia. I to jest produkt od tych rzadszy i szybciej się poziomujący. Powiedziałabym średnio gęsty i szybko poziomujący się. Dzięki temu uzyskujecie świetną taflę koloru, ale musicie pracować trochę szybciej niż tymi żelami. Nie bójcie się, on nie spłynie Wam na skórki, ale pięknie stworzy taflę koloru, ładnie się wypoziomuje i ma bardzo fajne krycie tych żeli, czyli takie osiemdziesiąt procent. Tu bym powiedziała takie siedemdziesiąt procent, tu bym powiedziała takie osiemdziesiąt procent, czyli troszkę lepsze krycie, a tutaj jest krycie, yy, powiedziałabym, że nawet dziewięćdziesiąt procent. Więc ten żel jest fajniejszy chyba dla osób początkujących, przynajmniej mi pracuje się nim szybciej, lepiej. Tak samo przechodzimy do kolejnych żeli tutaj. Marka Victoria vynn. Żel troszkę rzadszy od tego, ale minimalnie, który jest raczej średnio gęsty, ale idący bardziej do średnio niż do gęsty. I marka ma dostępne aż czternaście kolorów, ale w tej samej formule, więc jeżeli ta formuła Wam podpasuje, to macie do wyboru całe mnóstwo kolorów. Jeżeli Wam nie podpasuje, to niestety trzeba szukać w innej firmie. Ale to jest żel, od którego ja zaczynałam i dobrze mi się pracowało nim na początku. Następny to jest marka Yenn PRO. I jeszcze tutaj Wam powiem, to jest kolor zero pięć Peach Cover. A tutaj mamy cover żel. Marka Yenn PRO ma tylko jeden żel dostępny, więc to jest na pewno ten kolor i to jest najładniejszy kolor moim zdaniem, bo jest bardzo nudziakowy z lekkim różowym podtonem. Jeżeli chodzi o konsystencję tego żelu, jest to żel średnio gęsty, dobrze poziomujący się, bardzo zbliżony do tego żelu. Jeżeli chodzi o samą konsystencję, może troszkę bardziej się ciągnie, ale myślę, nie, no one są naprawdę bardzo podobne. No i na zakończenie żel marki Madam Glam, który jest żelem najrzadszym zdecydowanie z tych wszystkich. To jest żel, który bardzo szybko się poziomuje i trzeba umieć nim pracować, żeby nie zalewać skórek, więc jeżeli jesteście osobami początkującymi, to szczerze najbardziej polecam Wam zacząć pracować na serii Easy Peasy Gel ze Słowianki, na żelkowerze z Yenn PRO, albo jeżeli szukacie czegoś troszkę rzadszego, to Victoria vynn, a troszkę gęstszego to Creamy Bloom, ale te trzy kolorki. Te dwa żele są dosyć specyficzne, ten jest bardzo gęsty, ten jest bardzo rzadki, więc one wymagają większych umiejętności od osoby robiącej paznokcie. Tutaj, żeby nie zalać skórek, a tu, żeby stworzyć piękną taflę koloru. Który jest moim ulubieńcem? Na pewno niedługo się dowiecie, bo teraz będę trochę więcej testować. Jestem pozytywnie nastawiona do nich wszystkich i mam nadzieję, że uda mi się opanować temat.
Ale się nagadałam, chyba jak na powrót i na początki z żelem, to całkiem poważnie się tutaj rozgadałam, ale chciałam dla samej siebie trochę poznać faktycznie to, co tutaj się znajduje.
Wiecie już, jakie żele tutaj są, wiecie, jakie są między nimi różnice. Mogłyście sobie porównać konsystencję, gęstość, poziomowanie się tych żeli. Mogłyście też porównać sobie w czasie. Pamiętajcie o tym, że film jest jeden do jednego puszczony, więc jak widzicie, że jakiś produkt poziomuje się w pięć sekund, kolejny w dziesięć, kolejny w piętnaście, to to jest taki faktycznie realny czas i możecie sobie ten film cofnąć i do tych żeli jeszcze wrócić. Możecie sobie jeszcze zrobić raz screena faktycznie tej tabelki z podsumowaniem żeli, które są tutaj, bo ona przekłada się na trochę więcej produktów. Victoria Vynn, kilkanaście kolorów tego samego żelu. Marka Słowianka, w kolekcji mamy po trzy cztery kolory, więc też to się przekłada. Pamiętajcie o tym, że oczywiście to nie mówię, że są najlepsze żele na rynku i jedyne, ale po prostu te teraz mam i tymi będę pracować. A jeżeli macie żele, które uwielbiacie, polecacie i uważacie, że faktycznie mogą się u mnie sprawdzić, to piszcie koniecznie w komentarzach. Jak mówię, ten film jest po to, żeby ten temat otworzyć. Teraz drzwi są otwarte i trzeba do tego tematu wracać, częściej z niego korzystać, więcej Wam pokazywać. No i Wy więcej też możecie powiedzieć, dać znać. Ja będę wiedziała, jak reagować, więc teraz czekam na Waszą opinię, czy chcecie, żeby ten temat żeli faktycznie był bardziej rozbudowywany na kanale. No i czekam na Wasze ulubione żele, te, które polecacie, te, które Wam się sprawdzają, ulubione kolory, formuły, wszystko, czym możecie się podzielić. Będę z chęcią czytała w komentarzach. Dziękuję Wam za dziś, trzymajcie się ciepło, pa pa!